Sierpień, miesiąc dojrzałych plonów, gorących dni i powolnych przygotowań do nadchodzącej jesieni. Co powinien teraz robić ogrodnik? Sprawdźmy razem. W ogrodzie ozdobnym sierpień to czas przycinania, podlewania i planowania. Co robimy? Usuwamy przekwitłe kwiaty róż, liliowców, bylin, aby pobudzić je do ponownego kwitnienia. Zaczynamy dzielić byliny kwitnące wiosną, na przykład irysy, funkie. Zbieramy nasiona roślin jednorocznych, nagietków, kosmosów, maków. Wysiewamy dwuletnie kwiaty, bratki, stokrotki, malwy, by zakwitły w przyszłym roku. Przycinamy żywopłoty, ostatni raz przed jesienią. Tip. Nie zapominaj o regularnym podlewaniu, szczególnie młodych nasadzeń i roślin w donicach. W warzywniku sierpień to przede wszystkim czas zbiorów i drugich siewów. Zbieramy pomidory, ogórki, cukinie, buraki, cebulę, fasolkę szparagową, marchew i czosnek. Usuwamy chore liście pomidorów i ogórków. Zapobiegamy rozprzestrzenianiu się chorób, w tym zarazie ziemniaka. Wysiewamy na poplon gorczycę, facelię, grykę. Siejemy na jesienny zbiór koper, rukolę, szpinak, rzodkiewkę, sałatę masłową. Sadzimy rozsadę brokułów i kalafiorów na jesień. Nawożenie nawozami naturalnymi, na przykład gnojówką z pokrzywy, gnojówką z żywokostu lub obornikiem granulowanym. Tip. Jeśli pomidory mają już zawiązane owoce na czterech pięciu gronach, usuń wierzchołek głównego pędu, by roślina skupiła się na dojrzewaniu owoców, a nie na wzroście. W sadzie sierpień to czas zbiorów, ale też pielęgnacji. Zbieramy wczesne jabłka, śliwki, gruszki. Usuwamy owocujące pędy malin letnich, które owocowały już w lipcu. Prześwietlamy drzewa, poprawiamy dostęp światła do owoców. Obserwujemy objawy chorób, na przykład parch jabłoni, brunatną zgniliznę. Usuwamy mumie owocowe i chore liście. To ograniczy infekcje w przyszłości. Podlewamy młode drzewa i krzewy owocowe. Tip. Zbieraj owoce delikatnie, nie urywaj ich na siłę, by nie uszkodzić gałęzi.
Szklarnia w sierpniu to gorące serce ogrodu. Tu wszystko dojrzewa szybciej. Codziennie wietrzymy, by zapobiegać chorobom grzybowym. Usuwamy dolne liście pomidorów, by poprawić cyrkulację powietrza. Regularne podlewanie, najlepiej rano, unikamy zraszania liści. Nawożenie co siedem do dziesięciu dni nawozem potasowym. Wysiewamy na późny zbiór sałatę, koper, rukolę czy rzeżuchę. Tip. Warto zawiesić żółte tablice lepowe. To prosty sposób na kontrolę szkodników. Trawnik w sierpniu potrzebuje troski. To miesiąc upałów i suszy. Regularne koszenie, nie za nisko, minimalnie pięć do sześciu centymetrów. Podlewanie, obficie, ale rzadziej, najlepiej wczesnym rankiem. Nawożenie nawozem potasowym wspomaga odporność na suszę i choroby. Można dosiewać trawę w przerzedzonych miejscach. Tip. Jeśli planujesz wertykulację lub aerację, lepiej poczekać do września. W sierpniu staw bywa przegrzany, szczególnie płytkie oczka wodne. Usuwamy glony i nadmiar roślin pływających. Uzupełniamy wodę, najlepiej deszczówką. Obserwujemy stan ryb. Przy niedoborze tlenu warto zastosować napowietrzacz. Przycinamy rośliny brzegowe. Czyścimy filtry i pompy. Tip. Uwaga na sinice. Mogą być groźne dla ryb i ludzi. Jeśli woda jest zielona i śmierdząca, unikaj kontaktu. Latem często zapominamy o domowych roślinach, a one też mają swoje potrzeby. Podlewamy częściej, szczególnie w upalne dni. Obracamy doniczki, by rośliny rosły równomiernie. Nawożenie co dwa tygodnie nawozem do roślin zielonych lub kwitnących. Sprawdzamy liście, czy nie ma przędziorków, mszyc, wciornastków. Tip. Jeśli wyniosłeś rośliny na balkon, sprawdzaj je częściej. Tam szybciej schną i łapią szkodniki. Sierpień to nie tylko miesiąc pracy, to też czas odpoczynku i cieszenia się ogrodem. Dbajmy o rośliny, a one odwdzięczą się nam pięknem i plonami. Zasubskrybuj Zielone Rabaty, jeśli chcesz więcej ogrodowych inspiracji co miesiąc.